W sumie tam...
Dobra.
O!
Ja
Dobra, tego nie było po prostu. Po prostu tam wrócę. O, coś tutaj jest. O.
Mówię, cofnij się. Bo jeszcze nie zdążyłem się zamienić smoka.
Coś się dzieje? A! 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 O!
K. Bo ty wszystko mijasz w ogóle tym wagonem.
Mhm. Dobra, tepnij mnie. A, i uważaj na prosiaków. Co?
Proksiaków, kurka.
<laughs>
Jeszcze raz.
To ja ją uwielbiam.
To ją wielbię, kurwa.
Uwielbiam. Tak. Tom 17. Ten tom czytałem 8 tom.
Tom siódmy, kurwa.
Jak ja przeczytałem?
Czego? Tom 17. Dlaczego ty tak... Kurka. Dlaczego ty takie błędy robisz?
Dobra. Dobra. Tom 7.
Ja cię...
Czekaj. Coś tam widzę. I ktoś tam był. Czekaj. Czy się tam wkopię? O! O! Minionek! Minionek! Minionek!
Nie!
Siema, minionku!
Wyjdź stąd!
Siema!
Nie, co ja robię?
Minionek! Minionek!
Dlaczego jestem poważny?
Jesteś minionkiem! Minionkiem!
To jest śmieszne.
Game Mode 3! Yo! O! O! Minionek! Nie da się być poważnym z minionkiem. Uwierz mi, brachu, nie da się. Nie da się. Jak widzisz.
Kurka, muszę się zrestartować, bo...
<laughs> Jak z tunelu. Gdzie ty kurka jesteś?
No, o tu.
Minionek, o, o, o.
Game Mode Zero. Jest taka beka, że ja nie mam żadnego jedzenia. Coś tutaj dalej jest?
Nie, nie. Nie wkopuj się tam.
<laughs> Tam nic nie ma.
Kurka.
Co?
Nie idzie. Muszę.
Co musisz? No to chyba zostało nam tylko wyjście stąd. No to narka. Ludzie.
Nie, chwila.
On no command. Nie wierzę w ciebie.
Kurka. Dobra. Nagrywaj.
Dobra. <laughs> Dałem. Ale i tak by był fail, bo ja cię widziałem. Jak stałeś do tyłu mnie.
No bo myślisz, że to długo zajmuje zamienianie tego smoka.
Smoka. Smok, smok.
Będziemy na smoku latać. Zginąłem!
Przestań teraz lecieć. Kurczę, ja jedzenia w ogóle nie miałem. Ja miałem... Będziemy na smoku latać! Na smoku! Czekaj, czyli mogę cię... O kurczę! Wysiadam smoka! Czy to mądre wysiadać smoka? A, ty mnie zaraz zabijesz! W desce byłem. Usiadam smoka.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz to zrobię, ale szybciej będę po tej.
Wysiadam go.